I'm a drummer. Don't panic, I'm the. I'm a drummer. You can hear my.
I.
I'm a.
Siemanko wszystkim, Maciek Pietrewicz z tej strony, kanał RealProgress. Słuchajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat przemiany Piotra. Piotr, czyli osoba, która zgłosiła się do mnie około roku czasu temu, do końca nie pamiętam, ponieważ nie będę tego sprawdzał. No, czas szybko leci, więc czy to było dziesięć miesięcy, czy to było czternaście miesięcy, nie jestem w stanie Wam powiedzieć, natomiast jestem w stanie Wam powiedzieć, że przeprowadziliśmy okres masowy i okres redukcyjny i dwa te okresy wyszły perfekcyjnie. Słuchajcie, to, o czym warto powiedzieć i to, co można powiedzieć, zmotywuje też wiele osób, to prawdopodobnie to, że Piotr zmagał się tutaj z problemami związanymi z kontuzją, taką kontuzją, którą jest ścięgno Achillesa. Jest to kontuzja bardzo długa do wyleczenia. Okres rekonwalescencji potrafi zajmować od ośmiu nawet do szesnastu tygodni, więc jest to bardzo długi okres czasu. Psychicznie musimy być bardzo mocno zmotywowani, bardzo silni, aby nie wyłamać się i nie zrobić totalnej przerwy od treningów, ponieważ wiadomo, jeżeli osoba, która jest związana ze sportem przez długi okres czasu, doznaje kontuzji, która ogranicza, można powiedzieć, aż do tego stopnia, że ciężko jest chodzić, ciężko jest się poruszać, nie działa to tak, że pójdziemy na siłownię i będziemy robić wszystko na siedząco, wszystko na leżąco i generalnie będziemy nastawieni pozytywnie na zmiany. Tutaj było inaczej, tutaj dało się to ogarnąć. Trzeba podkreślić, że ścięgno Achillesa i kontuzje związane właśnie z tym, z tym ścięgnem to jest oczywiście nic innego, jak powiedziałem wcześniej, długi okres rekonwalescencji. Kolejna sprawa, bardzo, ale to bardzo żmudna i długa praca z fizjoterapeutą, który jest na pewno, musi być fizjoterapeutą kumatym, musi być fizjoterapeutą, który zna się na tego typu przypadkach. No i oczywiście kolejna sprawa, no to, to już co wcześniej też wspomniałem, również silny mindset, mocny mindset, mocno nastawiona głowa na to, że jednak da się to wszystko zrobić. No i tutaj wyszło to wszystko perfekcyjnie. Słuchajcie, w tym materiale chciałbym Wam powiedzieć, na czym się skupialiśmy, jeśli mowa o okresie budowania, jak podszedłem do tematu zmiany Piotra od samego początku do samego końca i dlaczego w taki sposób, a nie w inny. Jeśli mowa o dopingu, na pewno sobie poruszymy temat, jest to na pewno temat Wam ciekawy. Zwrócimy uwagę na to, co było dawkowane i w jakich dawkach, jeśli mowa o okresie masowym, jak również przebiegł okres redukcyjny. Nie będziemy o niczym tutaj kłamać, nie będziemy tutaj zmyślać, po prostu powiemy, jak jest i, i to tyle. Słuchajcie, Piotr jest osobą, która według mnie ma szansę na walkę w zawodach. Jest, jest to osoba wysoka, jest to osoba, której szkielet jest dość przyjemny dla oka, więc oczywiście, aby wypełnić tą ramę, czyli barki, plecy, jeżeli to zrobimy, to jesteśmy w stanie na zawodach zajmować naprawdę fajne, wysokie lokaty i na tym się teraz będziemy skupiać. Natomiast tutaj chciałbym zwrócić uwagę na to, że rozpoczęliśmy współpracę nie tak jak zawsze od okresu redukcyjnego, co w większości przypadków oczywiście ma miejsce. To jest spowodowane głównie, tak, tak wtrącę, głównie spowodowane tylko i wyłącznie tym, że tej tkanki tłuszczowej jest delikatnie zbyt wiele. Wiele osób, które, które chcą po prostu na samym początku już budować sylwetkę, rozwijać swoją masę mięśniową, nie są to osoby przygotowane, jeśli mowa o apetycie, o stanie jelit, o trawieniu, e, cała glikemia i tak dalej, to wszystko musimy uporządkować, a większość osób po prostu Chcąc budować, nadal ciągną, ciągniecie tą, tą masę, taką wieczną masę, jak ja to mówię, i non stop chcecie dokładać, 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 a tak się nie da. Wasz organizm już nie jest wrażliwy na, na węglowodany, wasz organizm już nie przyswaja tego jedzenia, jakie powinien przyswajać i trzeba zrobić ten krok w tył. Natomiast tutaj byliśmy w stanie zrobić to nieco inaczej, czyli byliśmy w stanie po prostu rozpocząć od okresu budowania. Jak ja to widziałem, słuchajcie, osoba, która do mnie trafia i wygląda jak Piotr, czyli powiedzmy wprost, jeśli mowa o Piotrze, Piotr oczywiście nie był osobą mocno otłuszczoną, widziałem, że jest to osoba zaawansowana, natomiast widziałem też na samym początku już współpracy, że są problemy związane z treningiem. Ja jestem osobą, która raczej w ilości jedzenia u osób, które już troszkę waży, powiedzmy te dziewięćdziesiąt sto kilogramów, raczej jestem osobą, która nie stroni tutaj od ilości jedzenia, lubię, jak tego jedzenia jest dużo, lubię, jak to jedzenie jest wykorzystywane na treningu i bardzo mocno przykładam uwagę do tego, jak ciężko dana osoba trenuje. Tutaj u mnie, no, można powiedzieć, takim głównym czynnikiem, który bazował, powiedzmy tutaj na, na moim działaniu, jeśli mowa o okresie masowym, było to, że chciałem, aby Piotr jadł bardzo dużo, ale również, aby bardzo ciężko trenował. Pierwsze tygodnie pokazywały mi tylko i wyłącznie to, że nasz okres budowania nie tyle co idzie na marne, co okres budowania nie przekłada się na realny postęp, taki jaki postęp właśnie powinien być. Pokazywało się to po prostu, przejawiało się to w bardzo prosty sposób. Mieliśmy tutaj problemy związane z tym, że odkładała się tkanka tłuszczowa w dość dużej ilości, tej tkanki tłuszczowej dochodziło coraz więcej i coraz więcej, więc wiedziałem, wiedziałem, że nie tyle co ilości jedzenia są zbyt wysokie, co po prostu było dla mnie jasnym sygnałem, że trening nie jest wykonywany w stu procentach odpowiednio. To musicie wziąć pod uwagę, że jeżeli macie dużo jedzenia i to jedzenie dokładacie i dokładacie i dokładacie, co jest oczywiście zmorą u większości ilości osób, bo chcecie dokładać więcej jedzenia, będziecie rosnąć wtedy szybciej bądź mocniej. Tutaj wziąłem pod uwagę to, że trening jest wykonywany zbyt słabo, ponieważ właśnie zatłuszczenie sylwetki występowało coraz mocniejsze, więc poprosiłem Piotra o wykonanie filmów z całego treningu. Nasz trening opierał się tylko i wyłącznie na czterech treningach w skali tygodnia. Były to plecy, oddzielny trening to była klatka oraz biceps, były to nogi, gdzie oczywiście staraliśmy się te nogi robić już w okresie tej takiej, można powiedzieć, rekonwalescencji delikatnie lżej, później delikatnie, delikatnie mocniej. No i oczywiście były to również barki oraz tricepsy. Więc mieliśmy cztery jednostki treningowe tego typu, taki typowy split, każda partia raz w tygodniu, natomiast dość mocno nadmuchaną objętością. No i w ten sposób chciałem, aby Piotr wysłał mi po każdym, po, po jednej serii każdego ćwiczenia, ja byłem w stanie ocenić, co jest robione odpowiednio, a co nie. I wtedy wiedziałem, czy to jedzenie, to paliwo jest wykorzystywane na treningu. Co się okazało? Okazało się, że wszystkie ćwiczenia są wykonywane nie tyle co źle, co wszędzie można było nanieść korekty, korekty i można było każde ćwiczenie poprawić. To zrobiliśmy i oczywiście sylwetka zaczęła zmieniać się o wiele mocniej. I co mnie również zaskoczyło, to to, że Piotr wysłał mi wszystkie filmy i na tych wszystkich filmach zauważyłem, że po jednej mojej korekcie, czyli powiedzmy na klatkę robisz to źle, kolejne ćwiczenie jest wykonywane w ten sposób nieodpowiednio, powinno być robione tak, tak, tak i tak. Omówiliśmy sobie to wszystko i Piotr po jednej, można powiedzieć, takiej konsultacji ze mną zmienił kompletnie swój sposób trenowania. Wysłał mi kolejne filmy i te wszystkie kolejne filmy, o dziwo, były wykonywane idealnie. To wyglądało dość dziwnie, bo to wyglądało tak, jakby tamte zrobił aż na przekór po prostu słabo, ponieważ bardzo rzadko się zdarza, że ktoś wysyła filmy już po jednym Po jednym sprawdzeniu jakby zmiany są na tyle mocne, że już nie mam do czegoś przyczepić. Natomiast to tak było i ta sylwetka zaczęła bardzo mocno się zmieniać. Co to, co to oczywiście nam dało? To oczywiście to, że jedzenie mogliśmy zwiększyć i ta sylwetka wyglądała nadal bardzo przyzwoicie, nadal jakościowo się to fajnie, fajnie trzymało, a masa mięśniowa i generalnie sylwetka nabierała kształtów. Tej masy mięśniowej było więcej, ta sylwetka nabierała kształtów, jeśli mowa o barkach, jeśli mowa o plecach, cyckach, czy naszej klatce piersiowej. Jak ja to mówię, zawsze mówię, że po cyckach dużo wszystko widać, bo wiele osób trenuje bardzo źle klatkę piersiową, macie ją zawsze bardzo płaską i bardzo często to widać również po plecach, zwracajcie na to uwagę, bo plecy również są bardzo, bardzo wąskie. Jeżeli klatka piersiowa, to też tak wtrącę, u Was wygląda dość słabo, to oczywiście prawdopodobnie pracujecie barkami, tricepsami, jeżeli plecy pracują, zamiast pleców pracują bicepsy, plecy będą również wąskie, więc to było bardzo istotne, aby wziąć to pod uwagę, ponieważ, tak jak powiedziałem wcześniej, Piotr ma tutaj, można powiedzieć, takie predyspozycje, aby startować w zawodach, więc chcemy, aby te plecy były szerokie, aby obręcz barkowa była również szeroka, aby klatka piersiowa, cały przód, czyli nasze cycki, ramiona były też również pełne. To wszystko musimy wziąć pod uwagę i oczywiście to poprawiliśmy i na ten moment jest idealnie. No i tak to wyglądało, jeśli mowa o okresie masowym. Na pewno jeśli mowa o, o jedzeniu, to też wiele osób jest ciekawych, jak to wyglądało i tutaj powiem, że od skrajności w skrajność. Jeśli mowa o okresie masowym, sięgało te ilości jedzenia naprawdę wysokiej, wysokiej ilości, było tych węglowodanów nawet osiemset, nawet dziewięćset. Jeśli mowa o białku, na pewno tego białka nie było mniej niż trzysta gramów na dzień. Ja jestem też zwolennikiem liczenia białka tylko i wyłącznie z produktów zwierzęcych, z twarogu, z jajek i tak dalej, czyli ja nie wliczam białka z ryżu i tym podobnych, więc mieliśmy tego białka realnie jeszcze więcej aniżeli trzysta. No i tłuszcze kręciły się w okolicach około trzydziestu do pięćdziesięciu gramów na dzień, jeśli mowa o dniach treningowych. Tak wyglądała dieta, jeśli mowa o okresie masowym, natomiast jeśli mowa o okresie redukcyjnym, no to już tutaj musieliśmy schodzić bardzo nisko i pamiętam, że ostatnie tygodnie to było nawet dwieście gramów węglowodanów, sześćdziesiąt minut cardio dziennie, no i tutaj już dojeżdżaliśmy tą sylwetkę bardzo mocno, no ale efekt finalny widzieliście parę minut wcześniej, jeśli mowa o tym, o tym materiale. Sylwetka, którą widzieliście również po lewej stronie, to jest to, jak zaczynaliśmy. Sylwetka po prawej stronie to jest sylwetka, którą, można powiedzieć, która kończy nasz aktualny okres, jeśli mowa o współpracy. Mieliśmy tutaj przeprowadzony jeden okres masowy i jeden okres redukcyjny, tak jak powiedziałem. Okres masowy przeprowadzany na bardzo wysokich ilościach jedzenia, okres redukcyjny również było przeprowadzany na wysokich ilościach jedzenia, natomiast aby dociąć tą końcówkę, musieliśmy nagle zejść bardzo nisko, dokręcić nieco tego cardio, no i oczywiście tak to wyglądało. Jeśli jeszcze mowa o aerobach, bo bardzo wiele osób również się zastanawia, czy jest możliwe tutaj to, aby redukować ilości jedzenia, ale nie dodawać ilości cardio, bo wiadomo, lepiej zjeść mniej, czy wygodniej jest zjeść mniej, a popedałować sobie po prostu również, również mniej. Słuchajcie, bardzo często spotykam się z tym, że wiele osób chce kręcić tego cardio jak najmniej i lepiej Maciek, abyś ściął mi jedzenie, ale żebym tego cardio więcej już nie robił. Ja zawsze jestem zwolennikiem, byłem zwolennikiem i będę zwolennikiem tego, co robił u Piotra, tego, co robił u siebie, tego, co robił u innych podopiecznych. Zawsze trzymamy te ilości jedzenia bardzo wysoko i jak najdłużej przez długi okres czasu staramy się jeść jak najwięcej, ponieważ to przejawia się tylko i wyłącznie tym, że nasze treningi są o wiele cięższe, że na treningu mamy siłę, że mamy regenerację i lepiej dokręcić trochę tego cardio, lepiej zrobić więcej tych aerobów, aniżeli ucinać to jedzenie, co oczywiście będzie tylko i wyłącznie można powiedzieć, przejawiać się tym, że glikogenu będzie mniej, że nasza siła będzie o wiele gorsza, że nasz taki progres siłowy będzie kompletnie nie występował, będzie tylko i wyłącznie regres, więc staramy się tutaj jeść tego jedzenia jak najwięcej, wprowadzać refeedy, jeżeli są potrzebne, które oczywiście również takie, takie wprowadzane były. No i tak to wyglądało. Jeśli mowa o środkach, podczas okresu masowego bazowaliśmy na cypionacie, było tego cypionatu siedemset miligramów tygodniowo. Po okresie, nie pamiętam po jakim okresie czasu, natomiast po sześciu ośmiu tygodniach prawdopodobnie dołożyliśmy kolejny środek i to jest jedyny dodatkowy środek, jakiego używaliśmy. Był to Anapolon, Anapolon w wersji iniekcyjnej, było to pięćdziesiąt miligramów dziennie i to było wszystko, czego używaliśmy podczas okresu masowego i w zupełności nam wystarczyło. Natomiast jeżeli wiele, jeżeli wiele osób tutaj będzie zastanawiało, czy Anapolon jest dobrym rozwiązaniem, jeśli mowa o okresie masowym, ponieważ to się bardzo często gryzie, że metanabol, Anapolon i tak dalej, i tak dalej, to są środki, które nie są dobrymi środkami podczas okresu masowego, ponieważ za, jakby zamulają nasz apetyt, jest ciężej jeść, nie mamy tego apetytu, nie mamy tego przemiału. No to oczywiście chciałem tutaj powiedzieć, że u Piotra sprawdzało się to idealnie, nie było problemu z apetytem, więc ten Anapolon mogliśmy ciągnąć, więc dlatego ten Anapolon też również ciągnęliśmy. Sam dzisiaj czuję, że mówię bardzo szybko, więc Was przepraszam, jeżeli musicie zwolnić tempo. Niektórzy w komentarzach się śmieją, że trzeba tempo dać na zero przecinek pięć bądź zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Jeżeli tak musicie, przepraszam, tak mam, tak mówię. Wolę tak, aniżeli się jąkać, wolę tak, aniżeli e, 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 co chwilę po prostu bardzo mówię szybko, tak mam od zawsze, więc przepraszam Was raz jeszcze. No ale mam nadzieję, że tak czy siak treść jest ważniejsza, aniżeli moje szybkie mówienie. Więc mieliśmy cypionat, mieliśmy anapolon i tak wyglądała nasza masa. Jeśli mowa o okresie redukcyjnym, skupiliśmy się na delikatnie większej ilości środków, ponieważ mieliśmy spalacze. Pojawiła się tutaj johimbina, na sam koniec pojawił się również klenbuterol, co oczywiście widać po sylwetce, ponieważ sylwetka jest bardzo sucha i aby osiągnąć taki efekt, oczywiście musieliśmy, tak jak powiedziałem wcześniej, zejść z kaloriami bardzo nisko, ale musieliśmy również dorzucić spalacze i była to johimbina dwa razy pięć miligramów i klenbuterol w dawce dwa razy czterdzieści mikrogramów na dzień. I to był szczyt dawkowania, jeśli mowa o spalaczach. Jeśli mowa o jakichkolwiek innych środkach, to oczywiście nadal bazowaliśmy na cypionacie, pojawił się również masteron i to w sumie tyle. Masteron w dawce sto pięćdziesiąt miligramów co trzeci dzień. Później ta dawka na sam koniec została delikatnie zwiększona. No i tyle było tutaj z filozofii. Więc możecie wziąć pod uwagę, że jeżeli u Was również występuje anapolon na masie, czy masteron na redukcji, jakieś spalacze, a to nie schodzi, problem jest w diecie, problem jest w treningu i nic innego. Pamiętajcie, że środki to jest tylko dodatek. Jeżeli nie robilibyśmy zmian, robiliśmy te zmiany takie może być nie za częste, ale dość konkretne. Jeżeli tych zmian by nie było, no to oczywiście sylwetka by tutaj nie postępowała, nie byłoby tego progresu, a oczywiście chcieliśmy zrobić tak, aby ten progres non-stop z tygodnia na tydzień, z tygodnia na tydzień występował, aby nie było tutaj takiego zamulenia. Udało nam się to zrobić, udało nam się przeprowadzić zajebisty okres masowy, zajebisty okres redukcyjny i można powiedzieć, jestem zadowolony z tej sylwetki, ponieważ, tak jak widzieliście wcześniej, zdjęcie po lewej stronie, zdjęcie po prawej stronie, zwróćcie uwagę, że po lewej stronie Piotrek nie dość, że jest delikatnie podlany, to też jest mocno mniejszy, taki skurczony. Zrobiliśmy okres masowy, ścięliśmy co trzeba ściąć i Piotrek nie dość, że jest dużo, dużo większy, to na dodatek jest na maksa suchy. I teraz co robimy? Teraz oczywiście budujemy i taka sylwetka pozwala nam na budowanie przez kolejne cztery miesiące, bądź nawet pięć miesięcy czasu, czy oczywiście przejawi się na Zajebisty efekt, tego jestem pewien. A czemu jestem tego pewien? Ponieważ wyciągnęliśmy wnioski jeśli mowa o treningu, wiemy już, jak działa organizm Piotrka, jeśli mowa o okresie redukcyjnym czy okresie masowym, wiemy, jak Piotrek reaguje na niektóre środki, wiemy, co można zmieniać i na tym to polega, czyli po okresie czasu rzędu pół roku, rok współpracy z klientem, jestem w stanie powiedzieć po prostu, co jest dobrym rozwiązaniem, idealnym rozwiązaniem. No i teraz na podstawie tej wiedzy można bazować podczas kolejnych tych etapów, jeśli mowa o rozwoju. Krótki materiał, szybki materiał, natomiast chciałbym tutaj pogratulować, jeśli mowa o przemianie, naprawdę dobra przemiana. Piotrek wiem, że jest mocna gaduła, więc prawdopodobnie zobaczy ten materiał, napisze mi taki esej, ale to oczywiście też tak żartobliwie i pozdrawiam, więc tak to wygląda. Bierzemy się dalej za robotę. Jeżeli jesteście ciekawi tego typu materiałów, przemian, oczywiście dawajcie znać, będę Wam to wstawiał, będę Wam to omawiał. No i co, mam nadzieję, że kolejny materiał nie będzie aż tak szybki, nie będę tak szybko mówił. Mam nadzieję, że kolejny materiał również będzie ciekawy i mam nadzieję, że zostawicie jakiś komentarz, ponieważ to zwiększa delikatnie zasięgi, a zasięgi aktualnie na YouTubie są takie, a nie inne. No nic z tym nie zrobimy, można coś tam wykupować i tak dalej, nikt tu pieniążków nie żałuje, ale po prostu, no, można powiedzieć, jak się działa na YouTubie, to widać, jak to działa i powiem Wam, że nawet widzę po kanałach, które mają sto tysięcy subskrypcji, dwieście tysięcy subskrypcji, wyświetlenia są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo niskie. YouTube to bardzo mocno ogranicza, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, jak to działa aż do takiego końca, natomiast rozwiniemy to, na pewno komentarze się przydadzą, więc jeszcze raz, jeżeli możecie, to skomentujcie, dajcie znać, co chcecie zobaczyć w kolejnym materiale. Link do naszej strony znajdziecie w opisie, linki do naszych Instagramów oraz Facebooków również. No i co? Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia w kolejnym materiale i siemanko.